Siema, dzisiaj robimy podsumowanie czwartej fazy Marvela od miejsca siódmego do miejsca pierwszego. Zapraszam. Na miejscu siódmym Czarna Wdowa. Chyba każdy wie dlaczego. Ten film jakoś mi się nie spodobał, nie był jakiś ciekawy. Może nowa osoba Jelena, ale w końcu wiecie, jak w Endgame już Czarna Wdowa umarła, to każdy myślał, że jej nie będzie już więcej, ale no jednak była. Niektóre efekty specjalne też nie były jakieś przyjemne i film był taki nietypowy. Wróg tam miał jakieś plusy, był w miarę ciekawy, ale to w sumie tylko wróg. Reszta to była taka słaba, więc nie był to film dobry. Jak coś jednak się pomyliłem, będzie od miejsca ósmego, czyli Czarna Wdowa jest na miejscu ósmym. Na miejscu siódmym Kapitan Ameryka. <laughs> Co ja gadam? Falcon i Zimowy Żołnierz. Ten film znalazł się tam na tym miejscu, bo również nie zachwycił tak samo jak Czarna Wdowa, ale na pewno był lepszy. Tak, strój Falcona mi się nawet podobał. Ten konflikt pomiędzy nimi, bo wiecie, jako film nazywa się o nich we dwójkę, oni za bardzo za sobą nie przepadali, po prostu to jest takie fajne, że w sensie współpracują, ale no wiecie, jednak aż tak bardzo się nie lubią. Sceny walki również nie były jakieś fajne, ale niektóre momenty były miłe. Oglądałem ten film w kinie akurat, więc w kinie to po prostu lepiej się wydawało i był po prostu ciekawszy ten film i akurat te sceny walki były nawet dobre, ale nie aż tak dobre, żeby był ten film po prostu na lepszym miejscu. Na miejscu szóstym Czarna Pantera, Wakanda w moim sercu. Film był nawet ciekawy, ale zabrakło mi jednej najważniejszej rzeczy. Czy po prostu jakby w całym USA, nawet z innych krajów, nie mogli znaleźć bohatera, który by odgrywał tą rolę Czarnej Pantery, bo dobrze wiemy, że aktor Czarnej Pantery zmarł, a tak to by dalej kontynuował tą serię, ale po prostu go zabrakło. Sceny walki były ciekawe, sama tematyka filmu była też ciekawa, postacie dobre, efekty specjalne takie sobie, cała grafika również fajna. Nie byłem na tym film w kinie, ale oglądałem ten film dzięki źródłom internetowym. Te właśnie, co teraz były, stwory pod wodą też były nawet git. No i jakoś film nie był aż tak dobry, ale już był na pewno lepszy od tych dwóch filmów, co teraz były.
Na miejscu piątym Spider-Man Bez drogi do domu. Film był na pewno lepszy od tych filmów wcześniejszych, ale też jakoś nie zadziwił. Tak, pokazanie starych wrogów było naprawdę fajną rzeczą, ale ten konflikt, że wiecie, każdy już po prostu o nim wiedział, kim jest Spider-Man, był trochę popsuty. Z Doktorem Strange'em ta rzecz również była fajna, ale na przykład porównajcie sobie Electro z No Way Home, a z Amazing Spider-Mana 2, no. Bardzo są podobni, wiecie? Ale sceny walki były akurat fajne. Tutaj mi się podobało, jak Sandman pomagał Spider-Manowi i właśnie Spider-Man walczył z Electro. Ta walka była fajna, też z Doktorem Octopusem była ciekawa, ale po prostu film nie był taki, jaki by chciałbym, żeby był, bo niektórych rzeczy nie rozumiałem, ale również pokazanie Andrew Garfielda i Tobeya Maguire'a było też dobrą rzeczą, przez to no jest na tym miejscu. Jak coś, w tym rankingu nie znajdzie się film o Lokim. Na miejscu czwartym Shang-Chi i Legenda Dziesięciu Pierścieniów. Tak. Film był interesujący, bo w Marvelu i w ogóle w MCU takiego filmu jeszcze za bardzo nie widzieliśmy. Miał on podobną tematykę jak Kapitan Ameryka, wiecie, wysilał się, jakby walczył, był taki młodym, trenował, tak samo jak Shang-Chi. Sceny walki były mega fajne i po prostu ta tematyka mi się bardzo podobała o tym filmie. Po prostu ten film był ciekawy. W ogóle to o 10 pierścieniach było ciekawe. W ogóle w jaki sposób walczył Shang-Chi. Ale efekty specjalne, na przykład w takich momentach, w których zatrzymują, nie były takie, na jakie bym chciał, żeby były, ale no był ten film bardzo fajny i mega interesujący. Mega, mega szacun, ale no wiecie, czegoś tam brakowało. Na miejscu trzecim Eternals. Tak, wiem, większość z was by dała ten film na ostatnim miejscu, ale mi się to podobało. Coś nowego, nowa grupa ludzi, którzy żyją na tym świecie już długo, z kilka milionów lat. Sam statek jest niesamowity. Celestial w ogóle jest niesamowity, tak samo jak bohaterowie z Eternalsów. Ikaris, nie wiem, Thena, Makkari, Gilgamesz, to po prostu było ciekawe.
Sceny walki też były interesujące. Dewianci to byli tacy główni wrogowie. Też mi się podobała w ogóle tematyka tego filmu. Fabuła była świetna. Głównie Celestial mnie interesował, bo to była taka podejrzana postać. Taka nietypowa, ale tak samo efekty specjalne również były ciekawe. To, że oni bronili jakby tego miejsca, w którym byli, ale kilku rzeczy nie rozumiem, takich jak Celestial tworzył w końcu te postacie i Sprite, ten mały, wiem, że to jest picie, <laughs> ale nieważne. Ten Sprite, ten mały, nie rozumiem, czemu go Celestial nie mógł zrobić, żeby był duży. Tak samo jak Makkari. Czemu ona nie gada jakby? Tego nie rozumiem. Również Eternals jest najlepszy, ponieważ wiecie, mógł wyjaśniać tych dewiantów tam na górze, więc jest na trzecim miejscu ten film. Na miejscu drugim Thor: Miłość i Grom. Przez krytyków uważany ten film był za zły, ale mi się on po prostu podobał. Kozia Łódź, Jane Foster, Strażnicy Galaktyki, wszystko połączone w jedno. Thor po długiej przerwie był po prostu znakomity. Kozia Łódź, Zeus. No po prostu ten film był bardzo ciekawy. Mi się on bardzo, ale to bardzo podobał. Niestety nie będzie na pierwszym miejscu, bo nie był tak dobry jak pierwszy film, ale również miał swoje najlepsze momenty. Tak samo jak wróg Gorr był bardzo potężny, ale no widzicie, jakoś dali radę z nim. Możliwe, że on żyje. Poza tym bez Stormbreakera nie polecieliby tam tą kozią łodzią, bo jakby on to zasilał i dlatego potem można powiedzieć, że nie miał sił, ale no wróg tutaj mnie zaskoczył, był naprawdę silny. Tak samo jak fabuła tego filmu była naprawdę ciekawa i po prostu w kinie oglądało się ten film przyjemnie, więc jest na drugim miejscu. No i na pierwszym miejscu Doctor Strange w Multiversum Obłędu. Zapowiadany horror. I tak, był to trochę horror. Sam wróg, Wanda, była naprawdę potężna. Doctor Strange, Wong, ta dziewczyna, co miała jakby te uderzenia, była po prostu świetna. Doctor Strange miał jakieś tam jeszcze dodatkowe moce i po prostu ten film był świetny. Jak go oglądałem w kinie, to po prostu czułem się, jakbym był na jakimś po prostu najlepszym filmie. Jest on dobry, to jest bardzo dobry film, który mnie interesował. Tak samo jak te potwory były ciekawe. W ogóle fabuła tego filmu, efekty specjalne, było to wszystko świetne.
Tak samo jak sceny walki również były interesujące. Tak samo jak sam Doktor Strange, który... No zdziwiłem się, naprawdę. Również Illuminati, które było potężne, ale no wiecie, scena z Illuminati kontra Wanda nie była zbyt przyjemna. I właśnie w taki oto sposób zakończamy to podsumowanie czwartej fazy Marvela. Oczywiście nie były tu wszystkie filmy wymienione, ale większość było. Jeśli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Na razie.